Integracja cienia w psychologii analitycznej. Jung, w ramach swojej psychologii analitycznej, wprowadził koncepcję cienia, która odnosi się do tych aspektów psychiki, które są wypierane, ignorowane lub tłumione. Cień obejmuje wszystko, co daną osoba odrzuca jako nieakceptowalne lub sprzeczne z własnym obrazem siebie, ego. Proces integracji cienia polega na uznaniu i zaakceptowaniu tych nieświadomych treści, co wymaga od jednostki skonfrontowania się z wewnętrznym lękiem, wstydem i cierpieniem. Bez tego aktu akceptacji cień pozostaje nieuświadomiony, co prowadzi do jego projekcji na świat zewnętrzny w postaci osądzania innych, powtarzających się konfliktów czy irracjonalnych zachowań. Jung podkreślał, że pełna integracja cienia jest niezbędna dla osiągnięcia indywidualizacji, czyli stanu harmonii między świadomymi i nieświadomymi aspektami psychiki. Analogiczność pustki i integracji cienia. Zarówno koncepcja śuniata w buddyzmie, jak i integracja cienia w psychologii analitycznej wymagają przekroczenia iluzorycznego poczucia stałej tożsamości ego. Ego w obu kontekstach jest główną przeszkodą na drodze do duchowego i psychicznego rozwoju. Dla buddyzmu oznacza to uwolnienie od przywiązań i ignorancji, a dla psychologii analitycznej zintegrację wypartych treści. Porównując te procesy, można zauważyć, że tak osoba praktykująca buddyzm i adept psychologii jungowskiej doświadcza podczas procesu wzrostu i przemiany. Pierwsze przekroczenie iluzorycznego ego. W buddyzmie praktykujący uświadamia sobie, że ego jest pustą konstrukcją, będącą jedynie zbiorem przejściowych zjawisk mentalnych. Natomiast w psychologii analitycznej praktykujący poprzez konfrontowanie się ze swoją ciemną stroną, rozpuszcza swoje stare ego, starą tożsamość, a jego ego zmienia się i jak gdyby relatywizuje, staje się jednocześnie bardziej elastyczne i otwarte na odmienności psychiczne, ale też silniejsze i mniej podatne na niekontrolowane intruzje z nieświadomości. Dlatego w wyniku obu tych praktyk rozwija się większa akceptacja, nawet współczucie i coś w rodzaju Chrystusowej postawy w życiu. Drugie w obu tych drogach rozwoju następuje transformacja cierpienia. Obie ścieżki wymagają od nas konfrontacji z cierpieniem i lękiem. W buddyzmie ta transformacja prowadzi do wyzwolenia określonego jako nirwana, do którego prowadzą adepta cztery szlachetne prawdy, a w psychologii analitycznej wspierają adepta narzędzia służące do stawiania czoła nieświadomości, w tym materiałowi archetypowemu, i wspomagające proces jej integracji w drodze do pełni, ale i większej autentyczności. Trzecie w obu tych drogach następuje odkrycie swojej autentycznej istoty.
W koncepcji Junga to jaźń, której istotą transcendentną jest archetyp pełni, natomiast w buddyzmie jest to paradoksalny stan umysłu bez ja, bez jaźni, pozbawiony złudzeń dotyczących ego oraz dwoistości świata, jednak wciąż w jakiś sposób podmiotowy, bo adept w tym stanie nadal zachowuje swoją ziemską tożsamość istoty. Żyje na sposób ludzki, choć świadomie pamiętając relatywność owego istnienia. Jest on nadal człowiekiem, ale jego wyzwolenie oznacza rozpoznanie rzeczywistości takiej, jaka jest i świadomość funkcjonalnie wolną od dualizmów i od egoiluzji. Zarówno więc praktyka integracji cienia, jak i praktyka prowadząca do przebudzenia i zrozumienia iluzoryczności świata i pustki, wymagają dyscypliny, determinacji i odwagi. Zarówno terapeuta w podejściu jungowskim, jak i nauczyciel duchowy w tradycji buddyjskiej, odgrywają więc specyficzną rolę w prowadzeniu jednostki przez ten trudny proces rozwijania samoświadomości i transformacji. Oba procesy mają bowiem swoje pułapki. W psychologii Junga istnieje ryzyko zdominowania osoby przez cień albo przez inny materiał archetypowy, albo inflacyjne rozdęcie ego. Z kolei w buddyzmie praktykujący może popaść albo w błędne, nihilistyczne rozumienie siebie i pustki, albo w świetle idącego za tym atrakcyjnego dla niektórych relatywizmu postanowić, by samemu wypełnić sobą tą pustkę, próbując niczym Bóg wymusić na innych i na świecie swoją wizję świata, swoje normy i wartości. Wymiar filozoficzny tych kilku wybranych analogii wskazuje na obecne w obu tych systemach wspólne dążenie do przekraczania ograniczeń narzuconych przez dualistyczne myślenie człowieka i na dążenie do osiągnięcia szczególnego sposobu myślenia i bycia w świecie, który buddyści nazywają przebudzeniem czy oświeceniem, a jungiści stanem psychicznej pełni. Shunyata i integracja cienia przypominają, że nasze cierpienie i konflikty wynikają z pewnych fałszywych utożsamień oraz nieświadomości własnych wewnętrznych procesów. Buddyjskie spojrzenie na rzeczywistość i jungowska psychologia analityczna mogą być więc w moim rozumieniu traktowane jako uzupełniające się podejścia, jeśli chodzi o zrozumienie tak ludzkiej natury, jak i kluczowego, żeby nie powiedzieć niezbędnego na drodze życia procesu przemiany. W buddyzmie nirwana oznacza przekroczenie dualistycznego myślenia i uwolnienie od cierpienia, dukkha, wynikającego z ignorancji, avidya oraz przywiązań. Buddyjska praktyka medytacyjna umożliwia systematyczne rozpoznawanie i eliminowanie tych przywiązań, prowadząc do całkowitej transformacji umysłu i transcendencji ego. Jung postrzegał ten proces jako bliski jego koncepcji indywiduacji, stopniowego integrowania różnych aspektów psychiki, w tym świadomego ego, nieświadomości osobowej i archetypowej. Dla Junga proces indywiduacji zakłada pierwsze konfrontacje z nieświadomością, co można porównać do buddyjskiego rozpoznania iluzorycznej natury ego.
W obu przypadkach kluczową rolę odgrywa refleksja nad własnymi mechanizmami wewnętrznymi. Drugie przekroczenie konfliktów wewnętrznych, co w buddyzmie odpowiada przezwyciężeniu dualizmu ja i nie ja. W teorii jungowskiej oznacza to integrowanie cienia oraz archetypowych wzorców, takich jak anemes, anime czy stary mędrzec. Trzecie odkrycie jaźni, self. Dla Junga jaźń jest archetypem pełni, odpowiadającym buddyjskiemu doświadczeniu oświecenia jako rozpoznania pierwotnej, niepodzielnej natury umysłu. Buddyjska praktyka opiera się na medytacji. Medytacja umożliwia rozwój głębokiej samoświadomości i wyciszenie umysłu. Praktyki takie jak shamatha, uspokojenie umysłu, i vipassana, wgląd, pozwalają na rozpoznanie iluzoryczności ego i subtelnych mechanizmów umysłu, które prowadzą do cierpienia. Jung interpretował te praktyki jako formę pracy nad nieświadomością, w której dochodzi do dialogu między świadomym umysłem a głębszymi poziomami psychiki. Dlatego właśnie medytacja ma wartość psychoterapeutyczną, ponieważ uczy uważności wobec własnych myśli, emocji i projekcji. W procesie medytacyjnym człowiek spotyka się z treściami, które w psychologii analitycznej zostałyby uznane za elementy nieświadomości osobowej, między innymi materiał z cienia i kolektywnej, takimi jak różne motywy czy wzorce instynktowne lub archetypowe. Jung podkreślał, że medytacyjna praktyka rozwija umiejętność integrowania tych treści w sposób bardziej świadomy, co zmniejsza wewnętrzne napięcia i konflikty. Ostrzeżenia Junga. Kontekst kulturowy i psychologiczny. Choć Jung fascynował się buddyzmem, to jednocześnie przestrzegał przed bezrefleksyjnym przenoszeniem praktyk czy buddyjskich, czy jogicznych na grunt zachodni. Uważał, że struktura psychiki i kultura Zachodu różnią się zasadniczo od tradycji Wschodu, co oznacza konieczność adaptacji tych metod. Jung zauważał, że umysł Zachodu jest głęboko uwarunkowany indywidualizmem i racjonalizmem. Dlatego medytacja, skoncentrowana na rozpuszczaniu ego, może być dla zachodniego człowieka psychologicznie trudna i potencjalnie destabilizująca, jeśli nie jest właściwie prowadzona. W buddyzmie praktyki medytacyjne są częścią szerszego systemu etycznego, metafizycznego i społecznego, którego brak w zachodnim podejściu psychologicznym. Jung sugerował, że medytacja bez zakorzenienia w tych ramach może prowadzić do nieporozumień i ryzyka.